Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Jak widzicie, znowu Żodyń, tak, byliśmy tu dwa tygodnie temu dokładnie. Albo tydzień? Nie, no dwa tygodnie temu. W zeszłym tygodniu byliśmy w Wielichowie, a teraz... A teraz znowu jesteśmy w Żodyniu, tak jak, tak jak dwa tygodnie temu. Widzicie tutaj salę. A ja sobie jadę od razu tutaj na tyły, na tyły. Tak się nauczyłem już tym tylnym wejściem, że jest bliżej i szybciej, więc... Więc już jeżdżę sobie tutaj. O, tam widać już moje drzwi. Tutaj sobie zaraz, zaraz sobie nakręcę. Dzisiaj do przygotowania osiemnastka. Co ciekawe, nie jest to jedyna osiemnastka w ten weekend, bo jutro będzie kolejna, także mamy dwie osiemnastki pod rząd. Dzisiejsza tutaj w Żodyniu, jutrzejsza w Chobienicach. O, w Chobienicach na sali dosyć dawno nie byliśmy, więc, więc sobie y, jutro odświeżymy ten temat. Ja w tej chwili sobie tutaj cofnę. O, tu jeszcze widzicie przyczepkę w lusterku. Ja sobie znowu cofnę pod tamte drzwi. Spróbuję to jakoś ładnie tutaj zrobić i tak już będę tutaj stał. Nie będę, nie będę przestawiał samochodu, bo tutaj i tak jakbym go przestawiał, to i tak w to miejsce, więc więc myślę, że tak będzie, że tak będzie w porządku. Dobra, tak chyba muszę zostawić. Tutaj ten ma przejazd, wyjedzie. Także nic tu nie blokuje. Idę zobaczyć, nie? Idę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No idealnie. Tak może być. Idealnie. Dobra, to co? Ja idę do środka. Idę do środka poprosić, żeby mi tam otworzyli te drzwi. I widzimy się za chwilę w środku. No już wszystko wiadomo, byłem się zameldować. Drzwi już sobie tutaj otworzyłem. Także mogę już się brać za wnoszenie. O, elegancko. Ale ciepło dzisiaj, fajnie. Nie? Zawsze jak jest impreza, zawsze jest impreza, człowiek jest w pracy, to jest ładna pogoda. A w poniedziałek, jakby była taka, bym se pojechał, kurczę, nad morze czy coś. Nie, w poniedziałek będzie padać. W poniedziałek będzie padać, a jak się idzie do roboty, to jest taka piękna pogoda. <laughs> Dobra, no nic, biorę się za wnoszenie tutaj.
No, widzieliście wszystko dwa tygodnie temu, także nic się przez ten czas nie zmieniło. Biorę się za wnoszenie, widzimy się za chwileczkę w środku. Dobra, z przyczepki prawie wszystko. Prawie, nie wiem, tego projektora, znaczy ekranu chyba nie biorę teraz. Jak będzie potrzebny, to go sobie później przyniosę prosto z przyczepy, prosto na salę, a jak nie będzie potrzebny, to niech sobie tu leży, bo nie wiem w sumie teraz. Mm, kolumny jeszcze mam tylko do zabrania tutaj stąd, a potem to już głowy z samochodu i komputery i będę miał wszystko w środku. No, mam wszystko z przyczepki. Także już sobie tutaj zamykam. Wezmę zaraz głowy, komputery. Nie wiem, idziecie ze mną, czy nie? Chodźcie. Chyba że wam się nie chce. Ale tam ktoś dymi liście, ktoś pali gałęzie. Muszę jakoś przypinać tą walizkę, żeby mi się nie przewracała. Znowu tarcza kolorów. Tarcza kolorów pęknie w projektorze. <laughs> Nie, nie wiem, czy to od tego, ale... Ale sami widzieliście, że taka tarczka potrafi pęknąć, więc... Więc trzeba po prostu uważać. No, jeszcze tylko komputer. Nie wiem, byliście już na sali ze mną? Nie byliście dzisiaj. No to tutaj mam wszystko. Jeszcze tym wjadę. To co? Wszystko mam gotowe. Możemy odpalać.
Wszystko mam gotowe, także chodźcie sobie zobaczyć, jak wyszło. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Dobra, właśnie odpaliłem auto. Idę zamykać przyczepę. Jak zobaczycie, która jest godzina, to padniecie. Chwila, czy tutaj wszystko gra? O, wezmę sobie tą buteleczkę na drogę. Albo nie, nie biorę. Niech ona tam sobie stoi do jutra, bo jutro mam jeszcze jedną imprezę. Nie wiem, czy wiecie. Dobra, tak by wszystko było. Wszystko przypięte. Okej, światło. Dobra. Zamknięte, wszystko świeci, działa. Tu wszystko świeci, wszystko ok. Tutaj ok. Hamulec, kółko, linka, kłódka, łańcuch, kabel. Jest dobrze. Dobra. Możemy jechać. I co? Która jest godzina? Patrzcie to, dziesięć po szóstej. Chwila, tylko jeszcze te rękawiczki wywalę. O, a czapkę też. Ja pierniczę, dziesięć po szóstej, a impreza się skończyła o wpół do szóstej. Zobaczcie, jak mi szybko poszło sprzątanie, ale też mi pomogli tu trochę na koniec podnosić, także, także spoko. Ogrzewanie włącz. Dobra, a czemu muzyczka tu nie gra? O, dobra, to co? Ruszam, ale muszę sobie jeszcze okno otworzyć. Szybę, bo nic nie widzę. Lusterka zaraz odparują. Dobra, ruszam. O, co ja tu jeszcze muszę? Pasy. Pasy, o. I możemy jechać pomału. Możemy jechać pomału, trochę większym łukiem. O, nie widać przyczepki, bo lusterka całe zaparowane. Trochę większym łukiem. O, patrzcie, znowu flaszeczki na stoliku stoją. Ale nie tyle co ostatnio. Nie tyle co ostatnio. Dobra. Tak, tu i wyjeżdżam na drogę. Tu jeszcze możecie na salę spojrzeć. Zobaczcie, już jest ciemno na sali.
No. Dobra. No nic, to tyle na dziś. Ja jadę dosłownie się wykąpać, trochę przespać i jadę na kolejną imprezę, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!